Polska, moja i twoja ojczyzna, ona żyje, ona nie umarła. To dla niej wciąż oddają życie ci, którzy ją naprawdę kochają. Niech dzisiaj brzmi ta nasza modlitwa zanoszona przez orędownictwo błogosławionego Jerzego do nieba, a my, żebyśmy nigdy tej miłości nie zdradzili.
W Święto Niepodległości Polski także w krynickiej parafii świętego Antoniego odbyła się uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny oraz instalacja relikwii błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Za staraniem księdza proboszcza Jana Wnęka i przy wsparciu miejscowej Solidarności relikwie błogosławionego patrona ludzi pracy będą już na stałe w kościele. W czasie mszy hołd relikwiom swojego patrona złożyli przedstawiciele krynickiej Solidarności. Poświęcono krzyż dla Komisji Zakładowej Związku. Litania do błogosławionego księdza Jerzego, błogosławieństwo relikwiami i ucałowanie relikwii przez wiernych oraz odśpiewanie pieśni Boże coś Polskę zakończyło całą uroczystość. Trzeba wspomnieć, że ksiądz Jerzy Popiełuszko na krótko przed męczeńską śmiercią przebywał w Krynicy na wypoczynku w dniach od dziewiątego do dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.
Polsko, kiedy płakałaś, Ojczyzno, gdzie jest twoja siła? Ojczyzno, kiedy walczyłaś? Polsko, to nie twoja droga. Polsko, wracaj do Boga. Ojczyzno, co się z tobą stało? Czy chcesz, aby bolało? Polsko, czy już zapomniałaś? Polsko, kiedy płakałaś? Ojczyzno, gdzie jest twoja siła? Ojczyzno, kiedy walczyłaś?